Siema widzowie! Dzisiaj będziemy grać w Jujutsu Shenanigans. I co? Na Roblox. Polecam wam tą gierkę. Całkiem fajna jest. Też popularna całkiem jest. No i co? Już przechodzimy do odcinka. Dobra, najpierw wam zaprezentuję wszystkie te zdolności. Ups, Blue. Dobra. Reversal Red. <clears throat> Rapid Punches. I Twofold Kick. No, teraz wam pokażę finishery. Dobra, pierwszy finisher to jest taki. No. Dobra, przechodzimy do następnego finishera. Dobra, kolejny finisher to jest Reversal Red. No i właśnie. Tak na części. Dobra, przechodzimy do kolejnego finishera. Dobra widzowie, kolejny finisher. Rapid Punches. No i tu był Black Flash. Dobra widzowie, teraz ostatni Twofold Kick. Ostatni finisher. A, no jednak nie. Dobra, teraz to powinno być. A, tu nie ma finishera, dobra. Teraz przechodzimy do ulta. Zdejmujemy opaskę. No i tu Lapsu Blue. Albo to no, Reversal Red. Hollow Purple. Dobra. Infinite Void, czyli Domain Expansion. Dobra. Teraz wam pokażę, jak zrobić Black Flasha. Musicie spamić 2 i R.
I pokażę wam, jak zrobić drugie Hollow Purple. Trzeba zabić kogoś z lapsu blue. I potem trzeba dać reversal red. Dobra, widzowie, zobacz. No i teraz reversal red. No i teraz jest nóg. No i to wszystko z tego odcinka na Gojo. Nagram jeszcze na Sukunę i na Mahito. Dobra. Do następnego.